It is uh, one of our flagship tournaments uh, for Badminton Europe. It's a European championship for men's and women's teams.
My chcemy tym się jakby wyróżniać spośród innych federacji. Sądzę, że nam się to udaje, bo bierzemy pod uwagę, co należy jeszcze oczywiście poprawić, bo nigdy nie ma takiej imprezy, która w stu procentach jest idealna, ale nasza jest bliska ideału, więc z tego się bardzo cieszę.
I feel like it's been good. Um, the conditions here has been nice, so uh, yeah, I'm I'm very happy with it. Really starting to to like the the Polish uh, cuisine. I got uh, bigos.
The organization uh, with the the transport and the hotel was really nice too. In the also it was a nice uh, atmosphere, and uh, always in a team event uh, we uh, cheer a lot for our teammates.
Jesteśmy mega pozytywnie zaskoczeni, zarówno w dni eliminacyjne mieliśmy prawie pełną trybunę, półfinały i finały. Jest naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Od strony organizacyjnej uważam, że mieliśmy fantastycznych podwykonawców i fantastyczny zespół organizacyjny. Mamy też na pokładzie dwudziestu wolontariuszy, dodatkowo wspiera nas wojsko, więc wszystko szło sprawnie.
But what was different for this tournament is that, and I thank the Polish Badminton Association, that they uh, were able to have uh, five days of uh, T V coverage. And this is how a European Championship must be run and has to look like.